Nie mam, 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 mam. To nie jest Y M. Ma skakać, poczekajmy. Co się będzie za chwilę działo? Przybywajcie, bo woda, woda stygnie, woda stygnie, woda się grzeje. Dla morsów będzie za ciepło. Dzisiaj na rynku jeden ze strażników. Kto by to mógł? To dopiero grozi jakimś kalectwem. Wczoraj wspominaliśmy, słuchajcie, jak to wchodziliśmy do wody przy temperaturach minus dwadzieścia, minus dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem. To była robota. Dzisiaj, cóż tam, minus jeden, ale damy radę. Czekamy na muzykę. Tomaszu! Czekamy na Y M C A. I się zrobi taki, o, ale nie tym od dołu, tylko od Dobra, dobra.
A ja, a ja jajkami mogę!
To, to, to wieczorem, to wieczorem. Dozwolone od lat osiemnastu, ale poważnie. Poczekaj jeszcze, no po... Ona, ona się nie ma, wszyscy razem, albo wszyscy, albo nikt. Ryszard!
Jeszcze raz witam, witam w Karmelku morsy i morświny i, i, i ich sympatyków witam. Witam również gości i moją rodzinę, która przyjechała z daleka też. Pozdrawiam wszystkich, szykujemy się zaraz i idziemy do wody grzać Nettę. Ekstra wyszło, tak, byliśmy czołowymi tam graczami, że tak powiem. I wszystkim bardzo dziękuję. Dotarliście z daleka tyle. Dalej robimy rozgrzewkę.
No dobra, moi kochani, to teraz już tak na poważnie. Skrzydełka, bo tutaj jedni się rozgrzali, drudzy się nie rozgrzali. Nie możemy doczekać się mojej muzyki, może się następnym razem doczekamy, damy radę. To moi kochani, uwaga, bo coś, coś tam stoi, coś się podnosi. Prawa, lewa, poskaczmy. I uwaga. Mocno, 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 mocno. Słabo. Zróbmy teraz sobie nożyce.
Kaśka jest najlepsza.
Pamiętajcie cały czas o nogach, one nie mogą stygnąć, one cały czas muszą się uginać. Nożyczki, nożyczki mamy. I uwaga, żeby szerzej ramionka sobie rozgrzać. Wachlarzyk i ciągniemy. Opra! Skrzydełka. I z podskokiem. Hop, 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 hop. Mocno. Mocno.
Dajemy radę? Jest gorąco? Czy na drzewa? Zawsze pamiętajcie, że przy morsowaniu najważniejsza jest głowa. To znaczy, żeby robić wszystko z głową. Bo bezpieczeństwo to podstawa dobrej zabawy. Słuchajcie, tam mamy młodego uczestnika, tam siedzi taki najmłodszy uczestnik. Młodzieniec, który ma parę lat. Nauczcie go, bo on się tam, on coś nie tak siedzi. O właśnie, o właśnie. Powietrzył sobie plecy. I pamiętajcie, że zawsze wchodzimy do wody tak, żeby nic się nam nie stało. Ja zapraszam z tego pomostu jednak zejdźmy, panowie. Zejdźmy. Zejdźmy, zejdźmy, bo ten pomost się zanurza. To nie jest bezpieczna zabawa.
Proponuję grupę seks.
A po wyjściu z wody rozgrzać się. No to pomachajcie do nas. A my do was. A my...
Bójcie się, to tak dobrze!
Dobrze wam? O nam też!
Słuchajcie, na cześć morsów hip hip!
Hurra!
Hip! Hip! A teraz na cześć Marzlaków! Hip hip!
Kochani, na kiełbaskę, na kiełbaskę zapraszam, zapraszam tutaj w imieniu gospodarzy na grochóweczkę. Przy ognisku można się rozgrzać. Pamiętajcie potem wyjść się, rozgrzać się i tu zapraszamy do stolika na ciepłą grochóweczkę, kiełbaskę.
Tak, dokładnie. I zapraszamy też do lokalu, do środka. Tam dla elektroniki szkodzi. Także moi drodzy, dzięki. Kończymy fonię.
Moi kochani, a ja zapraszam jeszcze na grochóweczkę, zapraszam tutaj do stoliczka wszystkie morsy.
Zapraszam do lokalu. Kaśka, chciało mi się śniegu, już mi się odechciało.
Ale woda jest cieplejsza, to chyba coś było.
Słuchajcie, a może popływajcie? No, nie no, spodem się, jak się wsiadłeś, to miałeś wodę po szyję.
Nie, no to ja to też nie lubię.
No, tylko ten było, że się śmiałem, mam.
Jeść trzeba, nie się oszczędzać. W garnkach dużo jest. Panie Aniu.